Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj, słuchajcie, zapraszam Was na filmik, e, gdzie wybrałam dla Was dziesięć książek e, na zimę. E, na zimę tutaj mam na myśli e, takie z elementami e, właśnie, czy trochę górskimi, e, śniegu, zimy, e, albo których wydarzenia dzieją się właśnie w tych miesiącach zimowych. Więc mam nadzieję, że Wam się ten mój wybór spodoba. Starałam się wybrać dla Was książki, o których jeszcze nie mówiłam albo mówiłam no, dawno temu. Chyba tylko dwie są takie, o których mówiłam w miarę niedawno. No ale mam nadzieję, że mój wybór Wam się spodoba, że każdy z Was wybierze jakąś dla siebie na te, powiedzmy, ferie, a jeśli ktoś nie ma ferii, to właśnie, żeby w tych miesiącach zimowych coś przeczytać. Takich książek wybrałam dla Was dziesięć. Na swoich półkach mam tego więcej i chciałam, najpierw wybrałam więcej, ale mówię, nie, bo będzie ten filmik znowu za długi, więc już żeby nie przedłużać, no to zaczynamy. Pierwsza książka to taka, o której mówiłam rok temu, taka, która też trafiła na listę moich topek, na listę moich bestsellerów. To jest Mała Syberia. Thriller, ale też taki z humorem, satyrą, refleksją. Cała akcja dzieje się w Finlandii, dzieje się w trakcie oczywiście zimy. No i w takiej zapomnianej wiosce, można powiedzieć, gdzie rzadko w ogóle coś się tam dzieje, coś się pojawia, no, spada meteoryt o ogromnej wartości. No i wiadomo, dopóki nie pojawi się jakaś ekipa po to, żeby ten meteoryt odebrać, oszacować, no to mieszkańcy mają na zmianę tego meteorytu pilnować, ale wszyscy oczywiście wyobrażają sobie, co by to było, gdyby ten meteoryt należał do mnie i mógłbym go sprzedać, jak zmieniłoby się moje życie. Kto pełni główną funkcję tutaj, no, tego strażnika, można powiedzieć, tego meteorytu, jak się potoczą losy, no, mieszkańców, co będzie, jakie zachowania będzie prowokował ten meteoryt, jak się będą zmieniali ludzie i jak się będzie może zmieniał też ten strażnik główny, który ma być też takim autorytetem, no to tu już Was zapraszam do książki, tak jak mówię, i mamy tutaj no takie właśnie wątki z dreszczykiem, ale też jest taka satyra, też jest dużo humoru, no i oczywiście dużo, dużo śniegu i zimy, więc gorąco Wam polecam.
Kolejna to przenosimy się do gór, ale w Polsce, do Babiej Góry. W cieniu Babiej Góry Ireny Małysy. Tajemnica, która nigdy nie powinna wyjść na jaw. I tutaj też no, mamy policjantkę, która chciała no, zrezygnować już z tego zawodu, wraca do rodzinnego Krakowa, wraca tak, do rodzinnego Krakowa. Po wielu jakby perturbacjach też wraca do swojej rodzinnej Zawoi i właśnie tam no, w cieniu Babiej Góry no, wydarza się morderstwo i ona uczestniczy w rozwikłaniu zagadki tego morderstwa. Tak jak widzicie, też jest właśnie góra, śnieg, zima, mnóstwo tajemnic z przeszłości, mnóstwo utrudnień wynikających z tego, że cała akcja dzieje się w zimie i w otoczeniu gór. Dlaczego? No to tutaj też już Was zapraszam do lektury, więc jeśli chcecie, nie możecie pojechać w górę, ale chcecie poczuć ten klimat, no to tu już Was zapraszam. Kolejna książka to tutaj przeniesiemy się nie w góry, ale do Anglii. Mimo tego, że jest napisana przez nas, naszą rodzimą pisarkę, to akcja właśnie dzieje się w, może nie w Anglii, tylko chyba w, w Szkocji. E, Nie chcę, w Wielkiej Brytanii w każdym bądź razie, w Boże Narodzenie i tutaj też mamy właśnie wrzosowiska, mamy też urokliwy śnieg, ale trochę to inaczej wygląda niż u nas. No i wszystko w takim klimacie gotyckim. Dama z woalką Pauliny Kuzawińskiej też Wam gorąco polecam, jeśli chcecie właśnie taką książkę w stylu gotyckim, wiecie, że jakiś taki zamek, jakieś tajemnice z przeszłości, jakiś taki wątek kryminalny, tak jak mówię, ten krajobraz taki brytyjski, wrzosowisk pokrytych śniegiem, mgły, wrzosowiska, no to tutaj na pewno Wam się spodoba. Mnóstwo, mnóstwo tajemnic, no i takich ciekawostek. Kolejne to kryminał też, taki bardzo lekki, ale też cała akcja dzieje się w zimie i jest to morderstwo w zimowy dzień Marin Allingham. To jest kolejna część do, do przygód Flory Steele. Ale tutaj, tak jak mówię, można to czytać niezależnie, te książki i tą, jeśli tą Wam polecam, jeśli chodzi o te właśnie klimat zimowy, bo tutaj cała akcja dzieje się właśnie w zimie, tak? Kiedy jest mroźno, jest śnieg i jak to też wygląda, bo też cała akcja jest w Wielkiej Brytanii. Kolejna książka to, no tutaj też będą czasami miesiące zimowe, ale nie zawsze, bo tutaj książka to jest takie, można powiedzieć, koło czasu. Ale wybrałam ją, bo według mnie jest świetna jakby na te miesiące zimowe. Jest to też taka powieść, można powiedzieć, w stylu gotyckim, powieść z tajemnicą, powieść, gdzie mamy bardzo dużo takiej autorefleksji nad naszym życiem, ale też wybrałam ją dlatego, ponieważ tutaj nieodłącznym jakby takim motywem, elementem pojawiającym się przez cały czas w książce są kruki. A kruki, no, są dla nas symbolem właśnie tych miesięcy zimowych i dlatego no, wybrałam tą książkę, ponieważ właśnie one będą nam tutaj towarzyszyły cały czas. Dodatkowo ta książka no, przez wielu nie jest uznawana za najlepszą Danielle Satterfield, ale dla mnie jest, no, myślę, że na równi z trzynastą opowieścią. Chodzi mi o Czarne skrzydła czasu, tak, Diane Satterfield. Dla mnie rewelacyjna powieść i mimo tego, że może się wydawać dosyć spora objętościowo, to się czyta ją bardzo, bardzo szybko, a to dlatego, że nasz główny bohater właśnie popada w taki, można powiedzieć, no trochę obłęd, wpada w taką spiralę czasową, pracoholizm też, goni za czymś niedoścignionym, więc tu jest mnóstwo, mnóstwo elementów, które możemy też odnieść do naszego życia, mimo tego, że cała akcja powieści no, dzieje się dawno, dawno temu. Świetny klimat taki tej powieści, taki właśnie mroczny, taki gotycki, tak jak mówię, cały czas te kruki, które są symbolem czegoś, ale czego to już Was odsyłam do książki. Dlaczego one będą cały czas towarzyszyły bohaterowi głównemu w tej książce.
Dlaczego Czarne skrzydła czasu i czy to, za czym biegnie nasz bohater, jest tego warte. Więc świetne, opisujące właśnie często nasze życie. Bardzo gorąco Wam polecam. Kolejna książka, którą dla Was wybrałam, to jest nowość. Niedługo Wam wrzucę osobną recenzję. To jest książka z wydawnictwa Insignis, Ludzie z kości, Paula Lichtarowicz. Jeszcze chyba nie jest w sprzedaży. Ja otrzymałam na razie egzemplarz recenzencki. Książka, na którą ja nie ukrywam, długo czekałam. I jeśli Was interesuje temat drugiej wojny światowej i zsyłek na Syberię, to właśnie Wam polecam tą książkę Ludzie z kości, bo tu właśnie mamy te wątki. Dodatkowo książka jest oparta na prawdziwych wspomnieniach rodziny autorki, no więc tym bardziej jest to rzetelne. Ja nie ukrywam, też bardzo osobiście do tej powieści podeszłam, ponieważ no, z mojej rodziny kilka osób spędziło siedem lat na Syberii, więc widzicie, no dosyć sporo. I no, bardzo no, wiele wiedziałam i też sobie weryfikowałam, tak, to z historią autorki. Wiadomo, to jest to no, trochę takie sfabularyzowane, ale no myślę, że warto. Szczególnie, tak jak mówię, jeśli ktoś się tym interesuje, żeby mógł poznać, jak to, jak to wyglądało, tak? Bo często się mówi tylko, skupiamy się, jeśli druga wojna światowa, to skupiamy się tutaj obozy, Auschwitz i tak dalej, a nie na tamta strona i jak tam cierpieli ludzie w, no, na Syberii, tak? I co przeżywali na zsyłkach. Więc gorąco Wam polecam. A często, powiem Wam, mieli gorzej. Ja na przykład, no, moja jedna babcia to spędziła w obozach, w dwóch obozach niemieckich i druga babcia znowu na Syberii i no, po weryfikacji, no to chyba ta babcia na Syberii to miała, miała gorzej. <laughs> Druga, która też opowiada o Syberii, ale w innym kontekście, bo tutaj mamy no, losy rodziny na Syberii, ale tu mamy czasy drugiej wojny światowej i, i tuż po.
Natomiast kolejną książką, którą chcę Wam polecić, która zachwyca, to jest Człowiek, który kochał Syberię. No, z wydawnictwa poznańskiego. Ja sobie to kupiłam, bo nie wiem, wszystko jak słyszę Syberia, to kupuję. <laughs> I też zachwyciła mnie okładka. I tutaj właśnie mamy no, historię dwudziestopięcioletniego no, naukowca, można powiedzieć, który no, bada właśnie ten świat przyrody na, na Syberii. I tu jest opisane właśnie jego spotkanie z tygrysem, obserwuje wilki, przybliża właśnie tą krainę, Syberię, czytelnikom, ale tak pod względem takim przyrodniczym, wiecie, tej bogatej fauny, flory. I to jest niesamowite, bo nam często kojarzy się Syberia, że to tylko śnieg, śnieg i mróz, a on właśnie pokazuje bogactwo tej Syberii, no i tą miłość, i naprawdę można w tej krainie się zakochać, czytając tą książkę. Więc y, oczywiście jest tutaj śnieg i mróz, ale też jest to piękno tej krainy, więc jeśli chcecie to poczuć, y, no to też Wam gorąco polecam. I teraz mi się przypomniało, że chyba Wam nie zamknę tylko też w tych dziesięciu książkach, bo jeszcze chyba będę chciała Wam pokazać dwie, ale to, to za chwilę. Więc gorąco Wam polecam, no, rewelacja. Natomiast jeśli chcecie przenieść się też w krainę śniegu, mrozu, ale poczuć się jak z bajki, czyli wiecie, z tych takich baśni rosyjskich, które ja na przykład jako mała dziewczynka, no to też czytałam i to było dla mnie takie bajkowe, nie, że tak się czuło, że to taki straszny mróz, bo powiem Wam nawet ostatnio ze znajomymi żeśmy rozmawiali, że kiedyś jako dziecko, no to nie wiem, było minus dwadzieścia pięć stopni i człowiek biegał, nie było mu zimno, a teraz nie wiem, minus dziesięć i zamarza. No to właśnie y, przypomniało mi się, czytając tą książkę, że mm, przypomniały mi się te baśnie i bajki, y, które no, czytałam jako mała dziewczynka o tych no, księżniczkach z mm, właśnie Rosji, no bo wtedy takie bajki tutaj były głównie i baśnie rosyjskie. I Jeśli ktoś chce się poczuć tak samo, a dodatkowo poznać historię też prawdziwą, to polecam powieść Ostatnia Wielka Księżna, opowieść o Oldze Romanowej, carskiej Rosji i rewolucji. Ale zobaczcie, jaka przepiękna okładka i właśnie najpierw zaczyna się, wiecie, jak to no przepięknie tak było, czyli w Petersburgu opisane są te wszystkie bale, suknie, tak, futra i tak dalej. I naprawdę można poczuć ten przepych, to piękno, jak to wyglądało i że ta zima wcale nie była taka straszna, tylko była no, cudna i prawie że ciepła. I tutaj nawet mamy opisane, że niektórzy to czekali na tą, no, na tą zimę, bo ta zima właśnie była taka, wiecie, ten lód i w tym lodzie, nie wiem, właśnie można było zobaczyć odbijające się światła, tak? No więc jeśli chcecie poczuć tamten klimat i dowiedzieć się jeszcze no, o historii, no, tych ostatnich latach carskiej Rosji, no to Wam tutaj polecam tą książkę. I tu jeszcze właśnie mam dwie, ale tak jak mówię, chyba jeszcze Wam dwie zaraz pokażę. Jedna to jest, o której Wam ostatnio mówiłam też, która trafiła u mnie do top dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to jest Kradzież. No nie mogłam o tej książce Wam nie powiedzieć, jeśli chodzi o powieści zimowe. Powieść o północnej Szwecji, o Samach, czyli rdzennej ludności Szwecji, ludności, która zajmuje się hodowlą reniferów, to jak żyją, o ich tradycji, o tym, z czym się borykają, ale też jak są traktowani właśnie przez Szwedów, ale też o ich kulturze, codziennym życiu, no i oczywiście śniegu, śniegu i tej zimie, i to, że dla nich ta zima jest lepsza i ten chłód niż często lato. Oni czekają bardziej na zimę, wyobraźcie to sobie, niż na lato, więc jeśli chcecie poznać, dlaczego wolą zimę, no to tutaj też Was zachęcam i tak jak mówię, dodatkowo mnóstwo takich wartości poznawczych, no i przepiękna proza. I jeszcze jedna, tutaj rzecz może nie dzieje się w zimie, ale ja mm, no, uwielbiam tą, jeśli chcecie taki horror właśnie, którego akcja dzieje się w górach, no to ja polecam Wam w zasadzie wszystkie książki Józefa Kariki.
I ja na przykład najbardziej to lubię Józefa Kariki Szczelinę o Trybeczu. Natomiast jedna ciemność tak dzieje się w zimie. Ja akurat nie mam jej wersji papierowej, ale jeśli właśnie chcecie, czyli żeby to jeszcze akcja działa się w zimie, no to polecam wtedy ciemność, ale jeśli no chcecie przeżyć taki horror typowy w górach, no to polecam tutaj Szczelinę. Niesamowite, no, no powiem Wam, to jest mój ulubiony autor. Jak ja nie przepadam za horrorami, to jego książki po prostu kocham. I teraz jeszcze czytam dwie jego najnowsze książki, które są powiązane ze sobą, Pragnienie i Głód, i myślę, że też niedługo do Was no, wrócę z takim podsumowaniem, recenzją, żeby Wam przedstawić, dlaczego właśnie kocham te jego książki. Więc to to. I tak jak mówiłam, tylko czy ja znajdę, jeszcze właśnie jeśli chodzi o zimę, to mi się przypomniało, że na pewno chcę Wam polecić. O, tak, znalazłam. Z takich nietypowych książek. Sorry, że widzicie, tak wstaję, nie wstaję. To, co Wam mówiłam, czyli wcześniej o tej książce Człowiek, który kochał Syberię Roya Jacobsena i Anneli Spitz, to mnie bardzo, ale to bardzo zafascynowała no, książka tego typu Pawła Goźlińskiego, Akan, powieść o Bronisławie Piłsudskim. Nie każdy wie, że Józef Piłsudski miał brata, który no, został właśnie zesłany na Syberię i no, został też, był też naukowcem. I co niesamowite, nawet jak później mógł już wrócić, to on pokochał tą Syberię całym sobą. Tam właśnie badał, był zesłany, poznawał bardzo, bardzo daleką tą Syberię i te plemiona. Badał ich zwyczaje, kulturę, nawet ożenił się chyba z jakąś księżniczką już tak, no tak, I poznawał niezwykły świat Ainów, to było takie właśnie plemię Ainów, i opisywał szczegółowo pod względem takim antropologii kulturowej. Niesamowita książka. No w zasadzie jakby się czytało naprawdę o Indianie Jonesie, a dodatkowo no mamy tutaj ogromny walor taki no, edukacyjny, reporterski, no świetne, tak? Więc jeśli chcecie poznać z innej strony Syberię, no to też właśnie Wam tą książkę polecam. I y, ostatnia to taka, która zachwyciła mnie też w zeszłym roku, to jest Szczepan Twardoch, Chołod. I tutaj też mamy, y, no, między innymi, tak, to nie jest tylko o Syberii, ale większość akcji dzieje się na Syberii i właśnie jest ta walka z tym zimnem, z tym mrozem i walka o przetrwanie, co znaczy właśnie to, to nasze takie instynktowna walka o życie. Z jednej strony nie mamy już nic i nie chcemy żyć, a z drugiej strony kurczowo się tego życia trzymamy. I to, no dlaczego, ale też jest właśnie ukazane z różnych stron ta Syberia. Książka jest niesamowita i wciągająca, więc też gorąco Wam polecam. Zresztą Szczepan Twardoch, no niesamowita proza i tak jak mówię, świetnie się to czyta. A więc widzicie, miało być dziesięć, ale jeszcze takie dwie na koniec, bo mi się przypomniało, <laughs> że muszę o nich wspomnieć. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że to coś z tego Was zaskoczyło, że może coś z tego wybierzecie dla siebie. Dajcie znać, jakie Wy książki polecacie dla mnie na zimę, właśnie z takim zimowym klimatem. Jeśli coś też znacie o Syberii, to ja z przyjemnością przeczytam, bo tak jak mówię, no uwielbiam takie książki. No i to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.